Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maria Panna. Witam was, bratkowie, posłuchajcie. Dziś wielki zamęt w tradycji posoborowej. Już za daleko to wszystko idzie, by was nie ostrzec, że ci posoborowi tradycyjni, którym trudno być katolikiem albo strzelającym zezowatym okiem tradycjonalisty, albo księżach posoborowej tradycji będącym w komunii z Bergoglio, próbują was skłonić do uznania uzurpatora za prawowitego papieża. Wyrywając werseciki z Bonifacego ósmego, próbują wam narzucić poparcie dla Bergoglia, że jest papieżem. Inaczej będziecie ekskomunikowani. Otóż te hieny posoborowe wtargnęli do kościoła, by rozwalić świętą tradycję wywodzącą się od apostołów. Nakaz pański jasno mówi przez apostoła świętego Pawła. Nakazujemy wam, bracia, w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa, abyście stronili od każdego brata, który postępuje wbrew porządkowi, a nie według tradycji, którą przyjęliście od nas. Jest to nakaz pański, czy tego chcecie, czy nie. Błogosławiony Pius dziewiąty dodaje, abyśmy nie szli za takim. Nie szli. Nie bójcie się być posłuszni nakazom pańskim i orzeczeniom papieży. Czego się boicie, że będziecie ekskomunikowani za to, że jesteście posłuszni nakazom pańskim, na które są Bergoglio jest nieposłuszny i daje zakazy? Myślcie trochę. Jest napisane w prawie Kościoła, że biskup, który występuje przeciw wierze, czyli credo, nie może być papieżem. Bergoglio, będąc biskupem, publicznie zaprzeczył wierze. Mówi to, co zobaczycie na końcu na filmie. A mówi tak. Jesteśmy różni, ale chcemy być i zaczynamy mieć zgodną różnorodność. W tej wierze iść razem z różnorodnością zgodną. No cóż, to nie tylko herezja, ale jawne zaprzeczanie credo, wierzę w jeden święty apostolski Kościół. Biskup rzymski przyjmujący od heretyków potępionych protestantów błogosławieństwo na kolanach, to go wyklucza z kościoła.
Według Bergoglio nowe credo powinno brzmieć tak. Wierzę w zgodną różnorodność wszystkich religii świata, nawet tych, co nie uznają Jezusa za Mesjasza, za Boga. No cóż, według Bergoglio Chrystus niepotrzebnie założył Kościół z doktryną katolicką. Komu ona jest dziś potrzebna, jak mamy różnorodność? Trzeba stworzyć nowy Kościół, synodalny, ekumeniczny, w różnorodności, taki, żeby było nam wszystkim dobrze. Taka osoba nie mogła zostać papieżem, ale podobała się mafii kardynalskiej z Sangalem. No i mamy to, co mamy. Spytajcie się tych trudnych katolików albo strzelających ze zobatym okiem tradycjonalistów, dlaczego nie mówią nic o orzeczeniach wielowiekowych papieży i orzeczeń Kościoła względem Bergoglio? Dlaczego go nie postawią względem orzeczeń Kościoła pod krytykę dokumentów Kościoła? Bo co? Bo dokumenty Kościoła mówią, za to, co czyni Bergoglio, jest kara? Czyżby ci trudni katolicy strzelający ze zawartym okiem zapomnieli, że wielowiekowe orzeczenia Kościoła służą Kościołowi po wsze czasy? Czyżby zapomnieli, że politeizm, jaki uprawia Bergoglio i jego tam kolesie, cały Kościół mówi przez wieki jednym głosem, że za to jest ekskomunika z automatu, traci urząd z automatu? To wielowiekowi papieże zrzucają go z tronu poprzez swoje dekrety. Tego świeccy nie muszą robić, bo nie mają nawet do tego uprawnień, ale zrobił to Kościół poprzez świętych papieży. Nie stosując się do wielowiekowych orzeczeń, jakie wydał Kościół zgodnie, jednym głosem poprzez wieki, osoby pomijające je dla tworzenia swojej narracji zwodzenia bądź ugrania coś na tym dla siebie, jest niczym innym jak ignorancją względem orzeczeń papieskich w trudnych chwilach. Internetowa, posoborowa tradycja jest po to, by wyciszać świętą tradycję, która walczy o prawowity Kościół i stoi na straży konstytucji apostolskich. Święty Bazyli mówi, obrońca grzechu jest bardziej winny niż sam sprawca grzechu, ponieważ wprowadza w błąd wielu wiernych.
Broniąc gorszycieli z Watykanu, sami na siebie ściągają karę grzechu ciężkiego. Obrońcy Bergoglio, którzy zastraszają ekskomuniką wiernych, nie znających nauczania Kościoła ani pańskich nakazów, każą nam być w komunii z człowiekiem, który uprawia politeizm i głosi inną Ewangelię sodomicką i który wynosi się ponad przykazania Boże? Jak mówi Bóg, ci, którzy są z Nim w komunii, zaciągają wszystkie Jego grzechy na siebie. A cóż na ten politeizm Pachamamy czy intronizacji w Kanadzie demonów do swojego serca powie nam dziś Ewangelia? Czy jej też zaprzeczycie? Będziecie jej wierni, czy raczej Bergoglio? A mówi tak, czy nie wiecie, że niesprawiedliwi nie posiądą Królestwa Bożego? Nawet się nie łudźcie wy tam posoborowi te katolicy. Nie łudźcie się nawet. Ani rozpustnicy, ani bałwochwalcy, ani cudzołożnicy nie odziedziczą Królestwa Bożego. Czyż to nie dokonuje się dziś w samym Rzymie? Amoris Laetitia, Supplicans, czczenie bożków, Pachamamy w Kanadzie i tak dalej? I ja mam być z nimi w komunii? Jaki jest cel apologii posoborowej tradycji? Aby katolicy nie oddzielili się od Bergoglia, który tworzy antykościół, ale wręcz przeciwnie, aby stopniowo akceptowali diametralnie przeciwstawne nauki i normalność. Aby pozostawali nieświadomie na szerokiej drodze ku zgubie własnych dusz. Co chce ugrać posoborowa tradycja, omijając świętą tradycję apostolską i nakazy pańskie wraz z wielowiekowymi orzeczeniami papieży, soborów, synodów, bulli i tak dalej? Dlaczego nie cytujecie tych dokumentów Kościoła względem Bergoglio? Nie postawicie go w krytyce względem tych dokumentów, by ostrzec ludzi przed wdepnięciem w pogaństwo? Wy niby to tradycja posoborowa, nie możecie należeć do prawowitego Kościoła świętej tradycji apostolskiej, gdyż omijacie to, co klarowne i pozostawiacie ludzi w chaosie niezrozumienia. Tworzycie zamęt i tak jak mówi Ewangelia, każdy, kto wybiega zbytnio naprzód, a nie trwa w nauce Chrystusa, ten nie ma Boga. Nie trwa w nauce Chrystusa, nie trzyma się Jego zakazów, ten nie ma Boga.
Kto trwa w nauce Chrystusa, ten ma Ojca i Syna. Jeśli kto przychodzi do was i tej nauki nie przynosi, nie przyjmujcie go do domu i nie pozdrawiajcie go, albowiem kto go pozdrawia, staje się współuczestnikiem jego złych czynów. Ja nie chcę być współuczestnikiem tych czynów, na pewno. A Duch zaś otwarcie mówi, że w czasach ostatnich niektórzy odpadną od wiary, skłaniając się ku duchom zwodniczym i ku naukom demonów. No to czyli to, co macie dziś z Rzymu. Stanie się to przez takich, którzy obłudnie kłamią, mają własne sumienie napiętnowane. A to sobie weź jako przykład jeszcze dla Rzymu. Unikaj zaświatowej gadaniny tych globalistów, albowiem uprawiający ją coraz bardziej będą się zbliżać ku bezbożności, co widać w Rzymie, a ich nauka jak gangrena będzie się szerzyć wokoło. I nie mamy tego? Unikajcie takich ludzi. Te trudne kanały, niby to katolickie, strzelające zezowatym szczęściem tradycjonalisty, wykorzystują waszą chęć walki. To oni wyznaczają wam front do walki o to, co macie walczyć. Nikt nie uważa dokumentów Kościoła prawowite, bo gdyby tak było, to te dokumenty Kościoła by cytowali przeciw Bergoglio i ostrzegali was, że idziecie szeroką drogą. Oni dokumentów Kościoła wielowiekowych nie będą używać do obrony Kościoła, ale wyrywać jakieś werseciki gdzieś tam jakiegoś Bonifancego ósmego, żeby tylko żeście byli zastraszeni ekskomuniką. Nie bójcie się, bratkowie. Takie kanały będą wam promować i wyznaczać wam wrogów, abyście się żarli nawzajem, ale nie walczyli o to, co słuszne. Na przykład powrót do mszy świętej wszechczasów do parafialnych kościółków. Protestów żadnych. Świat potrzebuje znaku od kardynałów, by rzucili, by zrzucili go z tronu. Ale zrobił to już Kościół poprzez wydane dekrety dokumentów przeciw takim osobom. Czego się boicie, bratkowie? Nie może być smutkiem to, że utracicie jedność z politeitą czy ateistą. Dla mnie to radość. Na przykład kardynał, kardynała Mellera. Na niego bym nie liczył. Gdy publicznie powiedział, że Bergoglio jest prawowitym papieżem, został poprzez to zaraz awansowany. Kardynał Burke milczy, a biskup Schneider nie potrafi się określić. Ani zimny, ani gorący. To taki letni lelum polelum bez określenia. Wtedy, kiedy ci, którzy powinni mówić, milczą jak nieme psy. Dlatego kamienie wołać będą.
Ja osobiście bałbym się nie słuchać orzeczeń Kościoła wydanych poprzez wieki, poprzez papieży, których prowadził poprzez wieki Duch Święty. Pamiętajcie, nakaz pański jest ważniejszy niż bergoliański zakaz. Bergoglio nie ma prawa ani żadnej władzy, by wam was zmuszać do łamania nakazów pańskich, albo byście zaprzeczali wielowiekowym orzeczeniom Kościoła. Bądźcie posłuszni Kościołowi i nakazom pańskim, a takie kanały niby to katolickie, które omijają prawdę, która jest zawarta w dokumentach Kościoła względem Bergoglia i jego kolorowych, kolorowej świty, unikajcie. Ja się nie boję tego mówić, bo jestem posłuszny nakazom pańskim i orzeczeniom Kościoła, wywodzącym się od apostołów i świętej tradycji. W tych trudnych chwilach święty Paweł mówi: Peter, trzymaj się najpierw Pana Boga, a potem ludzi, a jak ludzie nie słuchają w ogóle Pana Boga, to trzymaj się tylko nakazów pańskich. I tak robię. I za to dziękuję Panu Bogu za tą wielką łaskę. A wam, bratkowie, niech Pan Bóg błogosławi, Matka Boża prowadzi po drogach Syna, wąskich drogach. Trzymajcie się nakazów pańskich, tradycji w tych trudnych chwilach, a nie zginiecie. A teraz zapraszam na film, żebyście zobaczyli, jak Bergoglio jeszcze będąc biskupem zaprzeczał wierze katolickiej, dawał się namaszczać na ten, jeszcze raz go wam puszczać. Za to Kościół cały czas mówił przez wieki, przez wieki, za takie coś, za takie zaparcie się jedynego Kościoła i wiary, credo. Jest ekskomunika z automatu. Także nie może wstąpić nawet na tron Piotrowy. Nie ma czegoś takiego. To uczył Kościół, tak pozostanie na wieki wieków. Amen. Tego nikt nie zmieni. Z Panem Bogiem.
Amados hermanos y hermanas, este es el día que hizo el Señor. Hay alegría y gozo en el cielo, hay gozo en el corazón del Padre, porque los hijos estamos hoy reunidos como hijos suyos, en el nombre de Jesús, por el poder del Espíritu Santo, para darle gloria al Padre del cielo.
Qué lindo que los hermanos estén unidos, que los hermanos oren juntos. Qué lindo ver que nadie negocia su historia en el camino de la fe, que somos diversos, pero queremos ser, y ya empezamos a ser, una diversidad reconciliada. En ese común denominador, en esa fe, caminar juntos en esta diversidad reconciliada.
Pueblo de Dios, vamos a orar por el arzobispo y lo bendecimos, Padre, en tu nombre, Señor. Lo cubrimos, Padre, lo cubrimos. Ponemos cobertura sobre él en el nombre de Jesús. Señor, en este último tiempo, Él se ha levantado aquí en Argentina, ha sido levantado por ti como una de las voces proféticas para nuestra nación y queremos cubrirlo, Señor, porque las influencias, porque los ataques, porque las cosas negativas son muchas para alguien que se levanta a declarar palabra tuya, Dios. Pero nosotros lo cubrimos, Padre, y lo bendecimos, lo bendecimos. Dale abundancia de sabiduría. Tú la das abundantemente y sin reproche a todo aquel que te la pide. Padre, nosotros te la pedimos para tu siervo. Inúndalo de sabiduría de lo alto para conducir tu grey. Inúndalo de sabiduría de lo alto para tener esa voz profética, eh, ese, ese sonido de trompeta en medio de las necesidades de nuestra nación. Señor, nosotros como hermanos en Cristo, sin diferencias, sin barreras, ahora lo bendecimos, lo bendecimos, lo bendecimos. Pronunciamos palabras de bien sobre él y en el nombre de Jesús de Nazaret cancelamos el poder de toda maldición. Cancelamos toda palabra de maldición sobre tu siervo, Dios. En el nombre de Jesús se secan esas palabras, se secan esas palabras en el nombre de Jesús. Y el pueblo de Dios lo bendice, lo bendice. Pronunciamos bien sobre él. Llénalo más y más de tu Santo Espíritu, Dios. Inúndalo de tu presencia, Padre. En el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús.
สาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเพหิยาติภิโสอัตถราโทสุขิโตวิรุณโหพุทธยาติภิโสอัตถราโทสุขิโตวิรุณโหพุทธติภิ
Vassasataṃ jīvatu, vassasataṃ jīvatu, vassasataṃ jīvatu.
พระอาจารย์ไม่ดีมากครับ Questa è una tra tutte le attività di
นี่เป็นรูปของ